Czy jesteśmy w stanie przeprowadzić rozstanie tak, żeby nie skrzywdzić tej drugiej osoby?
Nie. Nie da się. Nie ma takiej opcji w ogóle, żeby rozstanie, za rozstaniem nie szła jakieś cierpienie. Zawsze idzie cierpienie.
A nawet jak już obie osoby są obojętne wobec siebie, tylko że jedna osoba podejmie decyzję, że się rozstajemy?
Tak, bo wtedy to znaczy, że to rozstanie już zaczęło się dużo wcześniej, ten proces. Dlatego czasami jest tak, że ludzie kiedy się już rozstają, to nie ma tych płaczu, łez, cierpienia, bo oni tak naprawdę już przeżyli ten etap żałoby na etapie związku. Na przykład widząc, że właśnie się od siebie oddalają, że ona mnie nie pyta, czy chce herbatę, prawda?
Mhm.
Albo ja mu proponuję, on mówi nie, nie.
Mhm.
Ale po prostu zawsze każdy związek rodzi się z wielkiej miłości, namiętności, zakochania, potem miłości. Więc nie ma opcji, żeby w momencie, kiedy to się kończy, żeby nie pojawiło się w kimś cierpienie. To jest tak, że niektórzy się cały czas łudzą nadzieją, tak? Łudzą, bo nadzieja to jest też taki bardzo znieczulający środek.
Mhm.
Bardzo. Bo nasz mózg też nie odróżnia prawdy od fikcji. I jeżeli my, będąc w złym związku, żyjemy wspomnieniami, jak to kiedyś było wspaniale, to my wprowadzamy się w stan, że jest wspaniale, chociaż jest beznadziejnie. Albo łudzimy się w przyszłość, dajemy nura, a jeszcze kiedyś będzie tak jak kiedyś.
Te mechanizmy obronne, o których piszesz.
Dokładnie, mechanizm obronny. I teraz to jest też bardzo ciekawe, bo tak, z jednej strony warto sobie przypominać czasy, kiedy byliśmy zakochani. Zresztą na terapiach par czasami jest takie pytanie terapeutów, że a niech państwo sobie przypomnią, jak to było, jak się poznaliście. I ludzie wtedy przypominają sobie te czasy.
Mhm.
I to jest dobrze, ale jeżeli za bardzo się zanurzymy w tych wspomnieniach,
Podcast W związku na YouTubie i Spotify. Tam cała rozmowa.